Cześć i dzień dobry wszystkim, Mufik z tej strony i zapraszam Was na materiał z gry Monster Hunter Wilds, w którym zaprezentuję Wam, w jaki sposób możecie sprawnie i w miarę bez wysiłku zdobyć materiały potrzebne do ulepszania naszych artiańskich broni. I te materiały to w kolejności od najgorszego do najlepszego strachosyt, speklit, argecyt i aurikalcyt, które możemy uzyskiwać m.in. jako nagrody w wyniku tego, że zadział się festiwal w Kotlinie, gdzie tak jak widzieliście przed momentem właśnie jestem. No i przestawiam cykl środowiskowy na obfitość i ranek, ze względu na to, że chcemy, żeby ta obfitość potrwała jak najdłużej. Tak jak widzicie, w udziałach z festiwalu mam pusto i odpalimy sobie pewien specyficzny quest, który nazywa się, jest questem opcjonalnym i nazywa się Złowieszcze Drwiny.
Goodbye.
Jest on na 6 gwiazdek, więc musicie mieć pchniętą fabułę aż do tego momentu, żeby móc to farmić. Ten quest robi tą specyficzną rzecz, że przeskakuje nam z sezonem z tego momentu, z tej obfitości, którą przed chwilą ustawiłem, na ten sezon, w którym dzieje się festiwal i dzięki któremu uzyskujemy nagrody.
Let's have another hunt with no surprises today.
Więc to, co widzicie, ja nawet nie robię tego questa, po prostu odpalam go, od razu wracam do bazy i jak zobaczycie za moment, gdy tylko gra się załaduje, będę mógł podbiec do Naty i pomimo tego, że dosłownie pół minuty temu mieliśmy pusto, to w tej chwili mogę już argecyt akurat tym razem u Naty odebrać.
Yes. They said this was our share from the Fire Spring Festival.
Innymi słowy, wymuszamy na grze zmianę sezonu z obfitości na bodajże nie posuchę, tylko niepogodę, dzięki czemu wskakuje nam festiwal i dostajemy u Naty rezultaty.
Goodbye.
My wracamy z tego zadania, gdzie była niepogoda, więc tak jakby cofamy się z powrotem do obfitości i dzięki temu możemy odpalić tego questa ponownie, ponownie zmienić na niepogodę, ponownie uzyskać nagrody z festiwalu i tak oto cykl się powtarza, nasza rotacja się zapętla i w bardzo szybki sposób możemy te materiały z festiwalu potrzebne do ulepszenia artiańskich broni pozyskiwać.
Yes.
Tak jak widzicie, ja ponownie będę mógł odebrać pojedynczą nagrodę.
The people from Azuz told me to tell you they said hello.
Oczywiście w tej rotacji, którą będziecie wykonywać, tym razem był to Aurikalcyt, więc całkiem fajnie.
Goodbye.
W tej rotacji, którą będziecie wykonywać, nie musicie sprawdzać tych rezultatów u Naty za każdym razem, no bo szkoda na to czasu, możecie pozwolić, żeby tam tych materiałów zebrało się trochę więcej, bo no jest tam na to wystarczająco
Commencing quest now. Are you prepared?
pojemności, żeby Nata nam te kamienie do ulepszenia przechowywał. No i tak naprawdę na tym cała metoda się kończy. Dlaczego na początku przestawiłem cykl środowiskowy na obfitość? Z tego względu, że wydarzenie festiwalu jest wymuszane przy zmianie tej pogody, przy zmianie sezonu środowiskowego, więc jeżeli startowalibyśmy tego questa podczas niepogody, on też ma w sobie niepogodę, to festiwal by się nie odpalał, ponieważ nie zmieniałaby się pora dnia.
Right.
I w związku z tym nie otrzymywalibyśmy tych nagród u Naty, więc jedyne, na co tak naprawdę trzeba zwracać uwagę podczas farmienia tego, to żeby w moment, gdy odpalacie tego questa, nie był w trakcie niepogody. Nieważne, czy będzie to obfitość, czy będzie to posłucha, pora dnia nie ma najmniejszego znaczenia. Najważniejsze, żeby nie była to po prostu niepogoda. Wtedy metoda zadziała, dostaniecie materiały u Naty, no i w ten, powiedzmy, prosty, lekko czasochłonny sposób, ponieważ no, jedna rotacja poniżej minuty pewnie zajmie, natomiast i tak zwraca całkiem fajne rezultaty, pozwalając na zgromadzenie aurikalcytu.
Right.
Powiedziałbym, że chyba w ciągu pół godziny jesteśmy w stanie około materiałów zebrać na około jedno ulepszenie, pełne ulepszenie broni, więc wydaje mi się, że całkiem fajnie. Jeżeli połączycie to z metodą, którą wrzuciłem na kanale na temat tego, jak kraftować tylko i ulepszać tylko te bronie, na których Wam zależy, oszczędzając materiały, to jesteśmy w stanie bardzo małym nakładem pracy uzyskać perfekcyjne rezultaty. No a wiadomo, przy tej ilości grindu, która jest w Monster Hunter Wilds, dokładnie myślę o to właśnie nam chodzi.
Yes. They said this was our share from the Fire Spring Festival. Okay, bye.
I na tym kończymy ten krótki poradnik z farmienia materiałów wykorzystywanych do ulepszania artiańskich broni. Dajcie znać w komentarzach, jeżeli znaleźliście jakąś metodę, która pozwala na szybsze, lepsze, stabilniejsze pozyskiwanie zwłaszcza aurikalcytu. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim za oglądanie, gorąco zapraszam do pozostałych materiałów, a na razie to tyle, także oby do zobaczenia.